Siemanko, czekaj, podniesiemy kamerę trochę. Siemanko wszystkim na naszym kanale, jak możecie widzieć, słynna ściana, jesteśmy w dość kultowym miejscu. Bardzo dawno mnie tutaj nie było, widzę wszędzie mech, ale nikt mi nie pokradł rzeczy, bo widzę, są jeszcze garnki, są nasze tutaj pierdołki, które żeśmy pozostawiali dawno, dawno temu. Z okazji tego, że dzisiaj mamy Wigilię, chciałem wam wszystkim złożyć od całej elity najlepszych świąt Bożego Narodzenia, dobrych, fajnych, udanych prezentów i przede wszystkim ciepła z rodziną w tych dość słabych czasach. Ja niestety odcinek muszę na zaś nagrywać ze względu na to, że nie wiem, co będzie, kiedy wy to oglądacie. Czy przyjedzie po mnie policja, czy coś się stanie, nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie jeszcze raz od całej elity najlepszego i wbijajcie na kanał Machony bez spiny. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie petardy, które uważam, że w dobrym momencie nagrywam, ze względu na to, że jakbym wziął na przykład C4 czy jakieś inne aktualne petardy, to już jest trochę nieodpowiedni moment, bo już są sklepy pirotechniczne pozamykane i prawdopodobnie albo czekają na was straganiarze, albo już nic, bo nie wiadomo, co przez tą chorą pandemię będzie. W każdym razie mam dzisiaj takie fajne petardy. <laughs> Petardy oczywiście zabytki, NWP-ki, chociaż tutaj mamy certyfikacik C, ale zanim do tych petard dojdziemy, opiszmy sobie petardy, super petardy z takim wojakiem. Szata graficzna mi przypomina lata 70., 60., kiedy Amerykanie właśnie dużo nagrywali westernów, kiedy właśnie nagrywali takich dużo filmów o takiej tematyce, nie będę tego słowa wypowiadał. Szata graficzna dość fajna. No i widzicie, tutaj gościu zamiast rzucać ręcznym takim, co się zawleczkę odtyka i rzuca, zakazane to słowo, rzuca petardę. Rzuca petardę. W parce mamy 4 sztuki, gramatura, nic nie wiadomo. NWP. NWP. No i zobaczmy. Oczywiście taki mały spoiler. Codziennie od dzisiaj będziecie mieli projekty. Od 24 grudnia do 31 grudnia macie projekty. 1 grudnia też coś będzie i 2 grudnia też coś będzie. Dobra. W każdym razie zobaczmy, jak to wygląda. Wow! Jedną niestety sztukę muszę zachować, bo nie mam takich. Jedną sztukę muszę zachować. Petarda wygląda dość zacnie. Jest duża. Myślę, że jakiś paździerz będzie. Fajnie wygląda. Fajnie. Jedną kolekcjonerską zostawię. Sprawdzimy moc na decybelomierzu, w garnku i jakąś moc destrukcji na wodzie, nie będziemy jej sprawdzać. Kolejną petardą, jaką dla was mam, Jest to petarda. Super petardy! Tam też było super petardy. I tu już mamy takiego, wiecie, kapitana brodacza, który trzyma takie dwie potężne petary w łapie. Tam by się zgadzało, tam są takie dość duże petary. Zobaczymy, co tutaj jest. Oczywiście to słynne takie, taka słaba folijka, nie? Ta folijka taka sylwestrowa, co się zawsze zrywała, takie onomatopeja, jak to się mówi, takie dziadostwo. Rok produkcji 2014. Data przydatności do 2029. Zobaczcie. Normalnie wszystko jest. Certyfikacik CE. Ale nie widzę NWP-ków. Nie widzę, żeby tu gdzieś było napisane NWP. Artykuł numer K204-3, czyli K204 są zawsze dobrymi kosarzykami. I trzystrzałowe, klasa druga. NEC prawie 25 gram na całe opakowanie. Sprzedawać tylko w oryginalnym opakowaniu. I hestia, ale nie widzę NWP, czyli teoretycznie to można byłoby sprzedawać zgodnie z naszym prawem. Certyfikat jest C, certyfikat jest, NWP nie ma, nie ma, więc to nie jest zabytek według polskiego prawa. No i tutaj te petardy wyglądają tak, jak pamiętam z czasów dzieciaka. Zawsze się przychodziło na stragan. W sobotę u nas w Konstancinie stał pan, który miał tak właśnie paczuszkę, otwierało się i tu były takie petardy i sprzedawał po 50 groszy za jedną taką petardę. Jakoś jak zawsze taka była, wiecie, fifila fofą, ale siara była, dobry huk był i to były właśnie petardy K204, bo teraz najczęściej jak petardy są trzystrzałowe czy pięciostrzałowe, to były K201 trzystrzałowe, K202 to max, a 204 to jest taka górniejsza półka. Dobra, sprawdzimy teraz na decybelomierzu, bo gruby się już dość dużo nagadał. <laughs> Poziom hałasu tyle co aktualne petardy. Dobra, zobaczmy teraz tego wariata. Ale trochę mi przy uszach przydzwoniło tamtej. Nice. Tu, gdzie kiedyś odpalaliśmy petardy, wyrosło drzewo. Trzeba zrobić tam, gdzie nie ma drzewa. I wziąłem taki specjalnie aluminiowy garnek, leciutki. No i oczywiście jest magiczna siara, która lubi przyduszać.
I właśnie trzy strzałowe mają to do siebie, że widzicie, jedna wybuchła tutaj i dwie kolejne tutaj. Teraz zobaczmy, gdzie mam tego wielkiego wariata w tej kielni. Zobaczmy teraz tego. Zobaczmy. Zmieści się pod garnek? Zmieści się, co się nie zmieści, panie. Wszystko się zmieści. Achtung! O, pa! Stare powiedzenie, mieliśmy garnek. Zobaczmy, czy K212 jest w stanie unicestwić butelkę. Ła! Opary! Opary nie dał zamknąć. Ty. Ale jedno trzeba przyznać. Te petardy mają dobre dupnięcie. I teraz coś, za co kochałem zawsze petardy siarą. <laughs> Kto się nigdy siarą nie sztachnął, to nigdy petard nie odpalał. To jest magiczny ten zapach siary, jak się odpala, to on potem tak dusi, jeszcze tak delikatnie się wącha. W zimą, kiedy ten zapach się unosi, bo w lato tak to się nie trzymało. W zimą to zawsze w powietrzu to się wisiało. Jak człowiek się sztachnął tak dobrze tą siarą, to potem... <laughs> Ale w każdym razie butelkę zniszczył. Sprawdźmy tą matriochę w wodzie. Tutaj mam garnek wypełniony wodą. Tu nie ma ryb, żeby nie było. Odpalamy. Siara się pali. Nie wiem, czy... W porównaniu do innych achtungów ten bardzo szybko wybuchł. I niestety nie wiem, czy będzie widać, bo chyba cielskiem zasłoniłem. Na odchodne 4. Trochę wody. Gotowi?
4 razy 3 powinno dawać nam 12. Bang, bang, bang. Albo tylko 5. Tak. Tu leży cała. Tu leży pół. I tu leży pół. O, nawet lepiej. Pokażę wam, jak jest skonstruowana, bo jest cała zanurzona i jest mokra. Zobaczcie. Idzie ląd. Jakiś taki dziwny ląd idzie. I podczas tego, jak jedna eksplozja wyrzuca to gdzieś dalej, druga eksplozja wyrzuca to gdzieś dalej, ale są dobrze zrobione, bo gdyby był badziew, to znaczy się jedna eksplozja niszczyła petardę i dalej nie było strzałów, albo rozrywała ląd i dalej się nie paliło, też nie wybuchało. A tutaj wszystko ładnie wybuchało, no tylko to były w wodzie i podczas eksplozji w wodzie ląd zamógł i jest kaput. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Resztę zostało mi tam chyba ze 4 sztuki, zostawiam, dodam ojcu. On lubi z takich petard strzelać, a to jeszcze siareczka. I nawet mają dość fajną moc, zostawiam. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodobał. Taki delikatny. Nie można powiedzieć, że świąteczny. <laughs> No, jest Martynka, cały czas była, obserwowała. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, wbijajcie na kanał Machony bez spiny. Martynka, tam masz Instagrama?
Tak.
Możesz pochwalić się.
Dobra.
No,
Martyna 1004, no coś takiego.
no, Martynka 1004, znajdziecie ją. Mam ją w znajomych. Dobra, ja się z wami żegnam. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego i zapraszam na całą ciągotę fajnych filmów. Na razie.